Dzień dobry drodzy widzowie, dzisiaj mamy pierwszego maja, a ja oczywiście w ogródku, już jest podwieczór, więc na spokojnie mogę dzisiaj posadzić moje kalafiory oraz kapustę, które udało mi się wyhodować do tej pory. Nie ma tego dużo, kalafior Bora, cztery sztuki, Ditmarska, Zora i Ekspres też po kilka sztuk, ale już jest idealna pora, żeby je po prostu wysadzić. Już nie będę czekać dłużej, bo pogoda jest dobra, więc niech one już nie męczą się w doniczkach. Z drugiej strony mogą zdarzyć się jeszcze przymrozki, ale te przymrozki, które nawet jeśli będą, to raczej nie przewidujemy pogody poniżej, mocno poniżej zera, raczej w granicach zera. Więc jest nadzieja, że nic się temu nie stanie. W ostateczności, jak będą naprawdę zamawiać duże, duże mrozy, to przykryję, jeżeli miałoby być minus jeden czy dwa. W każdym razie na tą chwilę wysadzamy. Dużo gorzej obawiam się, bo już wzeszły mi buraczki. No i zobaczcie, te buraczki wzeszły naprawdę ładnie w porównaniu z zeszłym rokiem. No to jest super. Teraz jest tylko jedno małe ale. Czy te buraczki wytrzymają przymrozki? Może się zdarzyć, że nie wytrzymają i wszystko, cały ten mój siew pójdzie na marne. No ale z drugiej strony trzeba ryzykować. Jak nie zaryzykuję, gdybym siała dopiero teraz, już pierwszego maja buraczki, mogłyby one w ogóle nie wzejść, bo naprawdę mamy bardzo sucho. Ja tu już zaczęłam lekko podlewać, ale zaraz idę właśnie po wodę i muszę wszystko dokładnie podlać, bo jest tu naprawdę sucho. Zobaczcie, kochani, zobaczcie, jak tu jest sucho. Z wierzchu jest susza, pod spodem jest lekko wilgotne, ale tak jak widzicie, zobaczcie, tam nie ma za dużo wilgoci, dlatego wszystkie rozsady trzeba będzie przez kilka dni podlać, zanim one się zakorzenią, ukorzenią, wtedy będzie można tak umiarkowanie podlewać co kilka dni w razie konieczności. Na tę chwilę mam już wysadzone kalafiory i kapusty oraz te kalafiory, które siałam jako drugie, a więc romanesco oraz brokuły. Także mam ich y, trochę sztuk. Te moje rozsady nie były takie duże i przyrośnięte. O, tu chyba coś mi się y, zalała sadzonka. Dobrze, że zauważyłam. O, także y, wszystkie te moje rozsady oczywiście podlałam.
Bo tu mam naprawdę, naprawdę sucho. Dlaczego dobrze jest podlać sobie rozsadę kapustnych? Dlatego, że kapusta nie lubi mieć w korzeniach przestrzeni powietrznych. Źle to na nią działa. Ona lubi mieć tam wkoło tych swoich korzeni ziemię. Oczywiście przelewanie kapusty to też byłaby głupota, ale tutaj chodziło głównie o to, żeby ona po prostu ładnie tą ziemię, w tą ziemię weszła. Mam jeszcze do posadzenia niedużo, kilka, ale jednak zobaczcie, kilka takich ładnych, kolorowych rozsad sałat. No i zaraz je tutaj obok posadzę. Na tym zagonie, tu przy foliaku właśnie dotąd, będzie rządek ogórków, zwykłych gruntowych ogórków. Te kilka metrów, sześć, trzy, cztery, pięć, jakieś sześć siedem metrów ogórków myślę, że spokojnie mi wystarczy. Jeżeli nie, to jeszcze gdzieś na pewno dosadzę. Może po tamtej stronie, gdzie jeszcze nic nie było kompletnie robione w tym roku. Ale póki co wysadzę jeszcze te moje sałaty, bo zobaczcie, jakie one są już ładne. Nie są może bardzo duże, ale już są wystarczające, by je posadzić, by mogły sobie spokojnie się zacząć ukorzeniać, rozrastać. No i już niedługo dać nam plon. A tutaj w tej donicy właśnie wydobyłam te moje kapusty dytmarskie, ekspres oraz kapustę e, wczesną Zorę. No i zostały jeszcze, pamiętacie może jak pikowałam tutaj e, rozsadę selera. No i te selery są takie raczej mizeroty. Ja je tutaj podleję i zostawimy je jeszcze trochę. One tutaj bardzo słabo rosną. Ziemia jest po prostu w tej donicy bardzo słaba. Ja jej tutaj niczym nie zasilałam, więc to też ma swoją cenę. No ale mówi się trudno. Jakoś to jest taka rozsada selera, można powiedzieć zapasowa, bo ta właściwa jest w foliaku i jest naprawdę ładna. Zresztą pokazywałam ją już. Natomiast ta to taka zapasowa, gdzieś ją na pewno posadzę. Zmarnować się nie zmarnuje. Ale rośnie ona jednak naprawdę dość słabo. Już niedługo na dniach będę szykować ziemię w foliaku tym dużym pod pomidory. No i czekam jeszcze na jakieś potwierdzenie pogody na piętnastego, no i przed piętnastym, bo już, już moje papryki wychodzą z domu, z parapetów, są tak duże, że ja już nie mam tam za bardzo dla nich miejsca i będę musiała je przenieść trochę wcześniej do foliaka. Miałam zrobić to dzisiaj, ale zrobię to jutro na spokojnie. Dzisiaj powiem szczerze, że chyba sama myśl, że mam wolne, spowodowała, że nie chciało mi się wstawać z łóżka, bo czułam się zmęczona i potrzebowałam takiego, wiecie, totalnego odpoczynku od wszystkiego, więc szybki obiad i nie robienie dosłownie niczego. Teraz jak się zrobiło już chłodno, no to można wyjść, posłuchać śpiewu ptaków. Trochę sąsiedzi zagłuszają oczywiście jakimś radiem, no ale ptaki i tak robią robotę. Tak więc, kochani, tak to wszystko wygląda. Biorę się szybko, pikuję, komary już zaczynają mi dokuczać, więc za długo to ja tutaj nie podziałam. No i kochani, sałaty posadzone. Tak sobie to wygląda. Posadzone po brzegach oczywiście, żeby było łatwiej je później zbierać. Tutaj natomiast pomiędzy kalafiorami też wsadziłam kilka sztuk, bo już nie chciałam zajmować dalszego miejsca. Natomiast pokażę Wam zaraz, co jeszcze zostało mi do wysadzenia, ale to za jakiś czas. Szybkie przeniesienie do foliaczka, a w foliaczku jeszcze na za jakiś czas. Mamy tutaj kapusty czerwone, które też już niedługo będą do wysadzenia. Już niektóre mają jakieś tam pojedyncze listki. Za pięknie nie wyglądają, wiem, ale myślę, że coś z nich na pewno będzie. Tutaj natomiast mam na pewno jeszcze brukselkę, która nie jest idealna, ale, ale coś tam z niej też będzie do posadzenia, ale to jeszcze troszeczkę. Tu natomiast ślimak, omłuc, młócąc rozsadę, zjadł też etykietę i powiem Wam, że teraz to ja nie wiem, co to jest, ale na pewno jest tutaj sałatka jedna, a oprócz sałatki te rozsady jeszcze chwila i też wyjdą stąd, bo niektóre są jeszcze ciut przymałe, także chwileczkę. Tutaj moje trzydzieści, no w sumie dwadzieścia osiem zostało selerów, a więc za momencik też wyjdą. Natomiast sałatę, zobaczcie, Tak jak tą, spokojnie już można zacząć podskubywać. Z tej będą piękne główki, natomiast tą już mogę spokojnie brać liście do jedzenia. Tak samo zobaczcie tamte. One są już całkiem pokaźnych rozmiarów. Wymagają tylko y, podlewania. No i tego, żeby foliaczek był jednak otwarty, bo sałata nie lubi zbyt wysokich temperatur, a teraz ta pogoda jest taka właśnie y, no nieprzewidywalna. Tu już pierwsza próba złożenia obręczy, żeby zobaczyć, jaki, jaki wyjdzie ten lejek. Tutaj muszę podlać też rozsadę. Tu były kalarepy. Kalarepy jeszcze, jeszcze czas, żeby je do, wysadzać gdziekolwiek. Zobaczcie, ich praktycznie tutaj nie widać. Także kochani, tak to wszystko wygląda. Ja Wam nie zawracam głowy. Majówka przepiękna. Miejmy nadzieję, że pogoda się utrzyma. Cebulka rośnie. Mam nadzieję, że u Was też. Szczypiorek już ładny. Ja natomiast tego na razie szczypioru nie ruszam. Na razie wyrywam sobie, wyrywam, obcinam sobie szczypiorek ten bylinowy. A tutaj to na razie zostaje. A tu jeszcze mam kapustę pekińską. I ta kapusta pekińska też jeszcze kilka dni i pójdzie na grunt. Tutaj był brokuł, który był siany dwudziestego drugiego kwietnia, ale wzeszły tylko trzy, cztery w sumie roślinki. Tamten, który wcześniej siałam, był, sami widzieliście, dużo ładniejszy. Więc kochani, nie zawracając sobie teraz ani wam głowy, żegnam się z wami i do usłyszenia za kilka dni. Pa, pa!